A zatem czterech najlepszych rajderów tego turnieju w wyścigu dwunastym pod taśmą.
Trochę przyspieszony finał, no ale cóż.
Pierwszy Maciej Janowski, na drugim Fredrik Lindgren trzeci i Tai Woffinden czwarte pole startowe. Bardzo trudna sytuacja Macieja Janowskiego. Będzie tutaj mu niezwykle ciężko, spada na ostatnie miejsce. Co robi Fredrik Lindgren? No jest torpeda, nie ma dwóch zdań. Te silniki, ta głowa, a teraz wyjeżdża, odzyskuje pozycję Jason Doyle. To jest wyścig najlepszych pilotów w tym turnieju i na razie to widać jak na dłoni. Doyle, Lindgren, co za rywalizacja! Lindgren jednak przed kołem Doyle'a, ale musi wyjechać, bo takie są prawa fizyki, więc Doyle odzyskuje Lindgren! Jeszcze raz, żeby tutaj rozbujać biało-czerwony stadion i pokazać, że ściga się każdy Doyle! Jeszcze raz, teraz to już brzmi jak zabawa, jak igraszka, jak jakieś wesołe miasteczko! Czy to jest żużel, czy to jest walka? Tak, to jest walka o tytuł mistrza świata i na kresce nie! Jednak obronił się Fredrik Lindgren po wyścigu sezonu Grand Prix dwa tysiące siedemnaście. Stworzyli show, stworzyli widowisko.